9 losowo wybranych widzów z Discorda weźmie udział w aż 8 konkurencjach o łącznie 3000 zł. Ale żeby było jeszcze ciekawiej, w skrzynkach. Pamiętajcie, że każde 1000 polubień równa się 100 zł w kolejnym odcinku z tej serii dla was. Stary, młody, whatever, nawet mnie nie irytuj i subskrybuj kanał z dzwonkiem tam na dole. Konkurencja pierwsza. Teraz tak, skupcie się. W tej zabawie będziecie mogli używać wszystkiego, ok? W momencie, kiedy padnie słowo start, zaczyna się zabawa. Ostatnia osoba, która zginie, odpada. Start! Okej, tu zginęli. Ten ziomek pomyślał. Kto przeżył?
Ja.
Arax, odpadasz.
Aha! Jestem taki głupi!
Konkurencja druga. Na tej mapie chodzi o to, że jak ja kliknę guzik, to przykładowo rozwala się podłoga.
O kurde.
Czajcie?
Nie.
Zasada jest prosta. Pierwsza osoba, która zginie, przegrywa. Czy ktoś jest odważny?
Ja.
Nie.
Dobra, Kacperek, przejdź, nie zabijecie.
O! O.
Nic nie zrobię. Idź, Kacperek. Proszę bardzo, nie ma za co.
Dzięki.
A wy panowie, zapraszam, szybciutko, ktoś idzie?
Co to ma być? Dyskryminacja!
Co tu się dzieje, ty? Ja nie wiem, co tu się dzieje. Dobra, ty, ja muszę to odpalać, bo oni mi uciekają. O! O!
A kur...
Uuu, Nixonie.
Niksoniuk.
Niksoniuk, bardzo mi przykro, przyjacielu kochany, odpadasz. Zobaczymy, kto wygra, goście mi uciekają. Kacperek dead. Zastrzymuję was. Dobra, dostał prądem.
Aha, dwa razy, nice.
Spadasz? Dzięki. Marek?
No.
Mareczek, twardo Mareczek, naprawdę, już wygrałeś.
Dobra, dobra, twarda bania. O!
Twarda bania. Super. Twarda bania.
A.
No.
Dobrze, czyli Marek wygrywa, odpada Niksoniuk. Trzymaj się. Konkurencja trzecia. Osoba, która po trzech grach na trybie Battle Royale będzie miała najgorsze staty, odpada. Powodzonka, panowie, trzy rundki gramy. Ja speedrunuję od razu, jak najdalej do przodu.
Cicho, Kubuś.
Kubuś, Kubuś! Co się dzieje?
Cicho.
No dobra, dobra, już się zamykam, spokojnie, wariacie. O! Marek zabija Ultima! Ty, Marek, to jest jakiś pros.
No stary, Goldzik 3.
No ja mam same pistolety.
Siostra mnie wbijała.
Nie, ja jestem na zielonym już.
Na czym jesteś?
Na zielonym.
Na pewno nie.
O!
Dzień dobry!
Kubuś!
Co się dzieje, kolego? Ło!
Ja pierdzielę.
Pyradet. Rapaty to rapaty. Kroki słyszę. Tam.
A.
Leży. Mareczek. O, to nie ja, to nie ja, nie ma szans.
Ja.
I jeszcze jeden. Kacperek.
Dobra, nie zamykam tabeli.
Brawo! O nie! Szymiak wygrywa pierwszą. Jeszcze dwie. Słuchajcie, chyba Ty masz zero.
Nie no.
Chodź tu.
Nie.
Jakie zero?
Dostałeś głowę.
Ja pierdzielę.
Śpisz? <laughs> Pyrka, wariacie, chillujemy. Ultim Marka zabił. A! Co jest?
S Kubuś?
To jest zemsta!
Dokładnie tak.
Ultim, niezły fleszyk lanowy. O kurde, ale dostałeś biało. Plecy!
Ała!
Ja cię zabiję, jesteś tragiczny.
<laughs> Prawo, prawo, Korzenek. Dobrze!
Abym cię teraz wyzywał, nie?
Stresu.
<laughs> Ja mam pytanie, czy wy wszyscy chodzicie na shifcie całe życie, czy...
Nie, ja biegnę twardo na środek od razu zawsze.
Aha, okej, okej. Gdzie wy jesteście? Ja widzę, stój! Krzysiu! Nie!
Kuba.
Jestem tragiczny, jestem najgorszy, przepraszam, wasze oczy... O!
Pozdro, pozdro Kubuś.
To była ostatnia runda.
Korzenek!
Pozdro, pozdro Korzenek.
To była ostatnia runda.
Tak, i zamyka! Jedyna osoba bez fraga, Pyra 003.
Pyra.
Odpadasz, Pyra, dzięki.
Nie odpadam.
Konkurencja czwarta. To teraz tak, gramy na mapie, gdzie szukamy kosy. Kosa na przykład może leżeć na ziemi, może być w półce, trzeba sobie otwierać i szukać, tak? Jak ktoś znajdzie kosę, to musi zabić pozostałe osoby. Zasada jest taka, w każdej rundzie pierwsze dwa miejsca przechodzą dalej. Zaczynamy zabawę. Koska, nie ma koski. O, w dupę.
Ja się zbagowałem.
Nie! Chłop ma nóż! Chłop ma nóż w kuchni! Nie, nie ma, okej. Proszę nóż, proszę, proszę, muszę to znaleźć pierwszy. Ultima kosę!
Esta.
To się nazywa fart początkującego.
No ja też potrzebuję kosy, no przecież ja z nim to przegram.
Jest on teraz koło domku, podchodzi koło grilla, jest koło studni.
Dzięki, dzięki, dzięki za info.
Nie ma problemu.
No ja pierdzielę, dobra, jestem dead.
Wygrasz to.
Nie! No ja nie żyję.
W jakiejś szopie siedzi skutabaniony jak coś. O, widzisz go.
Uciekaj, uciekaj, Korzenek, uciekaj. Ultim, gratulacje i Korzenek też przechodzicie dalej. Powodzonka, panowie, runda numer 2, bez dwóch osób. Daj mi nóż, daj mi nóż, daj mi nóż, nie ma noża. Ja uciekam, ja nie znajdę tej kosy nigdy, no. Tu musi być kosa. Proszę. Jest! Mam! Ha! Chodźcie do mnie, pysiaczki.
My sojusz, Jacob, pamiętaj.
Jasne, jasne, kapitanie, sojusz.
Kocham cię.
<laughs> Okej.
Zostaw mnie! Ty ole się zaraz odpalam.
Mam kosę.
Marek ma kosę, ale do dupy. Mareczek, ja też mam kosę, dogadajmy się.
No dobra, no to my możemy ich zabić w sumie.
Dobra, ja jestem za szopą, ja jestem za szopą.
Dobra, ja cię goniłem, to wyjdź, ja jestem przed szopą.
Dobra, ja wychodzę, idę do domu od prawej strony.
Dobra, siema, to ty? To ty?
Siema, to ja, no.
Zabijmy ich i ja mam wtedy free win.
Tak, zabijmy ich, no.
Mam go, mam go.
Nie, no ja...
Nice, Mareczek, zabity Krzysiu. Został tylko Kacperek. Jak coś, to Mareczek, ja nie miałem kosy.
On siedzi w szopie przy jakimś tym do celowania.
Serio? A, no to nieźle, bo ja widziałem kosa, ty decoya cały czas trzymasz.
Koło traktora jest, koło traktora.
Nie, biedny Kacperek.
Uuu, wygrałem chyba.
Kacperek dead, dobra. Jak coś, to Kacperek przejdziesz, bo ja faktycznie się nie liczę, no. I gramy ostatni z Krzysiem i z Szymiakiem. Zwycięzca wygrywa, powodzonka. Może pod łóżeczkiem? Może nie. W stoliku? No kurde, gdzie ten nóż jest? Nie, no nie wiem. To jest bez sensu. Ja nie wiem, czy wy macie kosę, czy nie i jestem trochę obsrany. Co to jest za dogshit? Oho! Krzysiu zabił!
To jest jakiś scam, bo ja ogólnie żadnego noża w tej grze nie widziałem, więc to jest scam, tutaj noże się nie respią.
Grajcie razem.
Jeszcze musi mnie zabić. Wiesz, gdzie on znalazł nóż, czy nie?
Nie wiem, dostałem, tak powiem, w dziurę na szybko, nawet nie wiem skąd. O!
Ej, widzimy coś czy nie?
No widzimy.
Tam, gdzie masz palaki, tam jest kosa.
Stary, to jest jakaś zasadzka, mi się wydaje.
Też mi się tak wydaje.
Nie no, przysięgam, tam jest kosa.
Ja ci mówię, o!
O, słyszałem cię, Jakub.
Dobra. Gdzie jesteś?
Wracaj, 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 tak, wracaj.
Wiem.
Zamknij to, zamknij to.
Krzysztof, minuta. O nie! Przepraszam!
I co teraz?
Szymiak odpada.
Taki właśnie jesteś.
Jaki?
No właśnie taki, nijaki.
<laughs> O! Konkurencja piąta. W tej konkurencji pierwsza osoba, która nie doskoczy, odpada.
Nie!
Pierwszy skok do okna, najprostszy. Zapraszam kolejną osobę. Krzysztof, uwaga, przechodzi. BL Mareczek i... Oj! Przeszedł, dobra. Korzenek, korzenek. Udało się. Ultim, ultim, ultim. Przechodzi Kacper. Zobaczmy, czy przejdzie. Dawaj, próbuj, Kacper. Z kontrolem tam. Dobrze. No, przeskoczył. Kolejny skok spod okna tutaj.
Nie może być lepszy.
Mareczek. O!
Nie dał rady.
Nie dał rady. Krzysztof próba numer 1, nie dał rady.
To...
Ultim próba numer 1, <laughs> nie dał rady. Korzenek. Oj! Oj, mamy to. Kacperek, dawaj. Kacperek! Dobra, Kacperek przechodzi, a wasza trójka poprawia. Marek, jest Marek, przeszedł.
Jest.
Krzysztof, Krzysztof, mamy to i Ultim, teraz się wyrównasz z nimi.
Dobra, jest.
Nie, ja papa idę.
Idziesz, papa? Oj, idziesz, papa.
No.
Konkurencja szósta. Kacperek, grałeś kiedyś w Fall Guys?
Grałem, najgorszy jestem w to.
No to zagramy w Fall Guys w CSGO.
O Boże!
Yeah.
Panowie, wybierzcie sobie skinka, każdy innego.
Ja jako mężczyzna biorę różowego.
Bardzo dobrze. Pierwsza osoba, która zginie w Block Party, odpada.
Z której strony to gówno leci?
Powodzonka, panowie.
Z której strony?
Z której to strony leci?
Właśnie to
Oho,
Nie wiem.
jest...
stay, dobra, dobra, dobra.
A, tutaj.
Chilluję, chilluję. Ej, to jest łatwe, to jest łatwe.
Balon jest.
Myślałem, że będzie cięższe.
Ej, ale mnie teleportuje.
Czemu?
Właśnie nie wiem, bo wbiegam w ludzi. Przesuń się z wyrolu!
O! On prawie odpadł. Co jest? Ja pierdzielę, dobra, to jest dupy. Przesuń się, przesuń się! Ktoś odpadł. Nie, nikt nie odpadł. Jak to jest możliwe? Irytuje mnie to.
Nie mam piosenki.
Ja jestem dead, ja jestem dead. Ja jestem dead!
Nie!
Kacperek.
Jak widzicie, trzy osoby odpadły w tym samym momencie, w tym ja, więc zagramy dogrywkę. Niewidzialna wojna.
Kuźwa.
Powodzenia. To jest przerąbane. Halo, chłopaki, gdzie jesteście? Kacper mnie zabił.
Let's go! Kuba odpada! Haha.
Oj! Oj! Chyba Kacperek lotę robi.
Jest!
Kacperek odpada! Konkurencja siódma. Dobra, 3, 2, 1. Panowie, za chwilkę zobaczymy, kto odpadnie.
O kurde.
Kręci się, kręci się.
Spierdziela!
Nie.
I?
A!
O! Dobra, Marek. Marek chyba.
A! Nie!
Jest! Ajajaj!
A jest nabój?
Nie wiem.
Puste, puste, puste.
Puste, puste.
Puste!
Ale fart!
Jo!
Uwaga, uwaga, runda numer 2 i kto teraz dostanie? Krzysztof, chyba ty, co? Wybieram ciebie.
A może nie, może nie.
O! Faktycznie Krzysztof, jak myślę, nie wybieram.
Krzysztof!
Kuba.
Ale ja to nie ja. Puste! Okej, lecimy dalej.
Jest.
Ej, ale tak szczerze, ja się w ogóle nie stresuję, nie wiem czemu.
Tak? To coś mi się wydaje, że zaraz dostaniesz się, pożegnasz z życiem.
Bogaty jesteś jakiś.
Nie.
O! Zobaczmy. Jakby dostał, to byłaby instant karma. O!
Jest!
Co się dzieje?
Wow.
Korzonek odpada.
Aha.
Dobra, GG.
Dobra.
Miłej gry, panowie.
Dzięki, dzięki.
Naura.
Nie.
Finałowa konkurencja. Zarówno z Krzysiem, jak i Markiem zagramy sobie 1v1, ale na wallhacku, <clears throat> mapie z wallhackiem, osoba z lepszym wynikiem zgarnia wszystko. Left picek? Nie, może nie. Bo to jest niemożliwe. Dawaj, no.
Jeden.
Oj. No kurde. Dobra, ty masz 0. Ty masz dokładnie 0.
Ty też.
Nie, nie, nie.
Na hita, na hita, dawaj Kuba.
Ja wiem, że on jest na hita.
Na hita.
Nie!
Tak, prawie byłem na hita.
Właśnie widzę. Co ty robi? Ta mapa jest tak z czapy. Przysie...
O!
Uuu.
Dobra.
1, 2, comeback, comeback.
Nice shot.
Łap molo. No pierdzielę tą mapę. 5 HP ci zostawiam. Chodź tu.
No nie.
Śpisz. Dziękuję, przez smoka. To jest to, to jest to, 2, 3. Ja mam plan, jak zrobię tak, to ty będziesz miał białe, a ja nie. Hej!
Co jest?
No kurde.
Jestem taki smart, 3-3, dobra, wygrywam to. Nie, nie!
No Kuba, no.
Stary, jak ja takie coś przegrywam, 3-4. Muszę z nim wygrać. Nie! O kurde. Oho!
O!
Oho!
Na hita.
No nie.
Dobra, mamy to! Ja nie wiedziałem, że to skanuję, to jest OP.
Oszukana WP, oszukana.
Trochę ta, trochę ta. Ostatnia runda, stary. Co robimy? Pikujemy? No pierdziele, 5-4.
O, wygrałem.
No i teraz Krzysztof. Krzysiu? Oho!
A kto ma mało? Kto ma mało?
Na pewno nie ja, na pewno nie ja. Nie, no przegrałem pistolet znowu. Ja nie pikuję. Ło!
Kurde.
Nice.
Ale to
Ale to było
3 HP.
zwaliłeś! 3 HP!
ładne, ale ładne.
O, to zaważy o tym meczu, bo po pistolach ja mam siano. Ty puszujesz znowu stekiem? Aha.
No, a ty z PM-em.
Mega. Oho. 0 HP. Nie, no nie wiem ile masz. 13. Dobra, ja pikuję.
No matko jedyna.
O!
Nice. Ale ja tam sądzę i tak, że runda za
2-2.
Oh.
WP była oszukana, dobra. <laughs>
Robimy to, on jeszcze nie wie, o co chodzi. Proszę bardzo, proszę bardzo, 3-2.
Kurde.
Krzysztof na kolanach. Krzysiu nie wie, o co chodzi z fleszami. Wygrywamy.
Jo.
No Marek to ogarnął szybciej.
Jacob, dobry jesteś. Szczerze.
Dzięki. Główka? Nie, okej.
Co się stało? No,
Co się stało?
GG.
gratulacje, no.